Wiesz, nie ma mowy o żadnym czwartku, ale to noc z wieloma niezwykłymi wydarzeniami. Kiedy się czyta, należałoby jakby czuć, że powietrze wypełniają takie sekretne sprawy, nagle spadające na dom. Przecież chyba większość ludzi słyszała o tych wszystkich wierzeniach związanych z czwartkowymi nocami, o tych dziwach, które się wtedy dzieją. Trzeba wyjść w czwartkową noc, jeśli się chce odnaleźć ukryte skarby, jeśli się chce sporządzić czarodziejski napój z wody płynącej na północ i rdzy z kościelnego dzwonu, jeśli się chce podłożyć mocne zioła pod poduszkę tej osoby, którą ma się zakochać i tak dalej. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny kwietniowy, wiosenny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Co prawda, dzisiaj nie będzie nocy czwartkowej, ale będzie noc kwietniowa, noc wiosenna. Noc, w którą wszystko może się zdarzyć mimo wszystko. Taką właśnie magię rysuje nam jeden z klasycznych norweskich pisarzy, autor, który zanurzył mnie całkowicie w skandynawskim realizmie magicznym. Zaskakujące było to doświadczenie, Wam powiem, i bardzo dojmujące. Przed Wami dwie powieści w jednym tomie. Wiosenna noc i Zamek z lodu, pióra norweskiego twórcy Tarjei Vesaasa, które recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem poznańskim. I jak możecie zauważyć, jest to kolejny tom serii dzieł pisarzy skandynawskich od wydawnictwa poznańskiego właśnie. I jest to jedna z naszych najulubieńszych tutaj na Wielkim Buku serii wydawniczych. To, co jest ważne, każdy tom tej serii to jest osobna opowieść. Mamy tutaj powieści i klasyk literatury skandynawskiej, ale także literatury współczesnej. Do wyboru, do koloru. To, co je wszystkie łączy, to nie tylko skandynawskość jako taka, ale absolutna wyjątkowość. Do tej pory jeszcze się nie zawiodłam. Zaczarowany zamek. Trzeba było spróbować dostać się do środka, jeśli tylko istniało jakieś wejście. Na pewno pełen dziwnych korytarzy i bram. Musi się tam wejść. Wyglądał tak zdumiewająco, że Un zapomniała o wszystkim innym. Czuła jedynie, że musi do niego wejść. Rodzice 14-letniego Halsteina wyjechali. Został sam w domu wraz ze starszą siostrą i zamierzają skorzystać z okazji. Dom należy do nich. Mają piękny, wiosenny, upalny dzień. Wszystko może się wydarzyć. Nie spodziewają się jednak, że tego dnia wydarzy się to najbardziej nieoczekiwane. Wieczorną porą do ich drzwi puka rodzina. Bardzo dziwna rodzina. Rodzina, która potrzebuje wsparcia, pomocy, noclegu. Zaczyna się ta jedna, jedyna w swoim rodzaju, pełna dziwów i niedomówień, wiosenna noc. Natomiast 11-letnia Sis właśnie zyskała nową przyjaciółkę. Dziewczynka imieniem Un jest taka jak ona. Stają się od razu sobie bliskie. Pewnego dnia jednak Un znika. Znika i być może ma to coś wspólnego z lodowym zamkiem, zamkiem z lodu na wodospadzie, o którym wszyscy ostatnio mówią. Sis zrobi wszystko, by odkryć, co przytrafiło się jej małej przyjaciółce.
Dziś w nocy albo w dzień może zdarzyć się cokolwiek. Koniec magicznej krainy dzieciństwa. To właśnie do tego kresu zabiera nas ten norweski pisarz Tarjei Vesaas. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam to nazwisko, jeżeli nie, to wybaczcie i dajcie mi znać w komentarzach, jak trzeba je wymawiać. Właśnie do tego kresu dzieciństwa zabiera nas ten norweski pisarz, zarówno w Wiosennej nocy, jak i Zamku z lodu. Obie te powieści niby są tak różne, a jednak są bardzo podobne. Dzieli je czas, dzielą je oczywiście bohaterowie i fabuły, ale to, co je łączy, to jest ta młodość, to są te ulotne chwile dorastania, ulotne chwile dzieciństwa. Ulotne momenty, gdy dzieciństwo za chwilę dobiegnie końca. Nasi młodzi bohaterowie są jakby na skraju. Oni, słuchajcie, stoją tak jakby nad przepaścią, ale w ogóle nie zdają sobie z tego sprawy. Za chwilę wszystko się dla nich odmieni. Nic już nie będzie takie jak przedtem, a rzeczywistość utraci taki nimb tajemnicy. Ta zmiana jest nieunikniona. Rodzeństwo w wiosennej nocy jest tak niewinne jeszcze, tak nieświadome. Między nimi natomiast jest jakiś sekret, jakieś takie niewinne gesty, jakieś niedopowiedzenia, taka dziwna czułość. Jakbyśmy podglądali czyjąś bliskość, czyjąś intymność. Jakbyśmy zaglądali trochę do innego świata. I nagle pojawia się ta wyrwa, ci inni, ci obcy, no i dziwni. Ludzie, którzy sprawiają, że nagle ta cieniutka magia dorastania po prostu pęka, ta nitka pęka. Mamy tu życie i śmierć, i szaleństwo, i niemoc. Mamy bezsenność ciała i bezsenność duszy. To jest ta jedna noc, która zmieni po prostu wszystko. Natomiast przyjaciółki z Zamku z lodu to są takie dorastające dziewczynki, jak wszystkie dorastające dziewczynki w tym wieku. Są ciekawskie, są szepczące, są takie nieujarzmione, są naturalne w swojej niewinności. Również są naturalne w tym takim pragnieniu, by mieć coś tylko i wyłącznie dla siebie, coś magicznego, coś niezwykłego, coś bardzo własnego. Zamek z lodu, tytułowy Zamek z lodu to jest ziszczenie tego marzenia. Ale to jest także zapowiedź tej największej katastrofy. Wiosna w końcu, a szczególnie wiosna u Vesaasa, to jest, słuchajcie, czas przeobrażenia. To jest czas zmiany. To jest czas topnienia. Wiosna u Vesaasa jest nieposkromioną siłą natury i jej takim krzykiem samym sobie. Powiem Wam, że to jest bardzo niepokojąca lektura, taka drażniąca zarówno zmysły, jak i drażniąca wyobraźnię. Bardzo przenikliwa. Nie wiem, nie jestem pewna, nie wiem, czy powieści Vesaasa należą do nurtu realizmu magicznego, ale one dla mnie mają właśnie w sobie tę taką magiczną, taką oniryczną moc. To nałożenie się światów, ta rzeczywistość gdzieś pomiędzy.
Co ważne, obie powieści napisane są z takim skandynawskim minimalizmem, ale obie są wypełnione metaforami, symbolami, są duszne od domysłów. Czyta się z zachwytem, a umysł, słuchajcie, bardzo szybko wypełnia się pytaniami. Vesaas wcale nie podnosi na duchu, wcale nie daje w tych powieściach nadziei. On po prostu trzyma za rękę swoich młodziutkich bohaterów, towarzyszy im w tym przekraczaniu granic. Prowadzi ich za rękę pośród tych najdotkliwszych doświadczeń, między chwilami tej prawdziwej grozy i swoistego przesilenia. My natomiast, czytelnicy, stąpamy tutaj po cichutku obok. I tak jak już powiedziałam, słuchajcie, seria dzieł pisarzy skandynawskich jak dotąd ani razu mnie nie zawiodła. Wiosenna noc i Zamek z lodu dołączają właśnie do tego pysznego kanonu i słuchajcie, stają się takimi opowieściami, o których rozmyśla się jeszcze długo po zakończeniu lektury. To są takie historie niezapomniane. Zostają takie wrażenia, takie migawki, jakieś przebłyski, takie pomroki i skojarzenia. Czasami one bywają naprawdę niepokojące. I mam, słuchajcie, nadzieję, że Tarjei Vesaas jeszcze niejednokrotnie w serii zagości i będziemy mieli szansę jeszcze poznać więcej jego niesamowitej prozy. Wiosenną noc i Zamek z lodu, tutaj zaznaczę, przełożyła Maria Gołębiowska-Bijak. I również znajdziemy tutaj takie posłowia, słuchajcie, do obu tych powieści, ogromnie ciekawe właśnie i ukazujące sam proces pisarza. Również warto do nich zajrzeć. Tę perełkę literatury skandynawskiej możecie wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem poznańskim. Pytanie konkursowe natomiast brzmi, totalna prościzna, już kiedyś pewnie to pytanie było. Z czym, z kim kojarzy Wam się Skandynawia? Z czym, z kim kojarzy Wam się Skandynawia? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się w opisie pod filmem, w poście dedykowanym na społecznościach YouTube i możecie również odpowiadać na pytanie konkursowe pod postem na blogu. Wiosenna noc, Zamek z lodu. Dwie powieści, niby inne, a jednak tak podobne. Obie cholernie niepokojące. O ile Wiosenna noc mnie zaintrygowała i miałam sporo pytań podczas lektury tej powieści, to Zamek z lodu absolutnie mnie zachwycił. To jest tak przejmująca opowieść o stracie, to jest tak przejmująca opowieść o sile natury i o sile przyciągania również, jaką ma natura, jaką ma przyroda, o przemianie w ogóle i o takim naturalnym instynkcie również, bo podejrzewam, że za tą historią kryje się i symbol, i metafora. Powiem Wam, że byłam bardzo mocno zaskoczona po lekturze obu tych powieści. One również mają w sobie Takie niepokojące elementy bardzo. Tak jak już Wam wspomniałam. Część z tych elementów rozstrzyga właśnie w posłowiu tłumaczka. I dobrze, że je <laughs> rozstrzyga, bo powiem Wam, że tak jak Wam powiedziałam, wiele, wiele pytań, wiele takich motywów zaskakujących. Nie chcę Wam tutaj zdradzać, ale mogę Wam powiedzieć, że Vesaas ma naprawdę umiejętność opisywania czasu młodości, czasu dzieciństwa, ale na tym skraju już. Wiecie, to jest ten taki moment, że <laughs> za chwilę przeskoczę i wszystko się odmieni. I on jest w tym wybitny. I obie te powieści to udowadniają, chociaż były pisane w innym czasie. Fantastycznie jest to, że znajdziemy tutaj właśnie elementy dzienniku Vesaasa, jego korespondencji, gdzie widzimy właśnie, jak on, słuchajcie, tworzył obie te historie. I możemy zobaczyć, jakie on miał zresztą wrażenia o swoich własnych książkach. To jest też fantastyczny element właśnie tej publikacji. Kochani, seria dzieł pisarzy skandynawskich. Nieśmiertelna, niezawodna. Czytajcie, a Vesaasa tym bardziej warto znać. Możecie sobie poczytać również na blogu Wielkiego Buka, zachęcam Was. Kilka słów o Wiosennej Nocy i o Zamku z lodu. A my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!